Dzień dobry, dzień dobry, idziemy na Chichen Itza.
Po wczorajszym wyjściu na cenotę miasto już całkiem nieźle znamy, więc dokładnie wiemy, gdzie iść. Szukając Colectivo do wczorajszej cenoty, udało nam się znaleźć, skąd odjeżdżają wszystkie do Chichen Itzy, więc teraz tam prosto się udajemy i powinniśmy za jakieś pięć dziesięć minut być. Właśnie jesteśmy na czymś w stylu dworca. Paula siedzi, czeka na przystanku w cieniu, a tam na bramce stoi pan, który udziela informacji, pewnie wpuszcza ludzi do wody, więc kazano tu usiąść i zaczekać. Okej, busik właśnie podjechał, zaraz zobaczymy, czy nim będziemy jechać, czy jakimś innym. Zagadaliśmy z kierowcą i odjedzie, jak dopiero będzie osiem dziesięć osób. No a więc mamy chwilę czekania, oni tu pustych obiegów nie robią.
Un, dos, un, dos, tres y. Bueno, sí. Camina. Rico, rico, rico. Y como dice mi coro que sigue ahí.
A za Colectivo zapłaciliśmy osiemdziesiąt peso i jesteśmy już w cenocie Ik Kil.
Mamy parking autobusów, zobacz, tam jeden niebieski, drugi niebieski, trzeci niebieski.
Czyli dobry pomysł był, żeby przyjść tutaj rano. Eee, dos billetes, por favor.
Sí, solo sería el paquete número uno.
Paquete uno, sí.
Dos, trescientos pesos.
Thank you.
Gracias.
Mamy bilet, teraz wchodzimy.
Hola.
A, buenos dias.
Buenos días. Gracias.
Uuu.
Czuję, że jesteśmy w takim turystycznym miejscu.
Totalnie.
Wszystko przygotowane.
Ławeczki z hashtagami. Ależ to jest turystyczna miejscówka. Ten parking na początku, który mijaliśmy, no to multum miejsc na busy, żeby tu wycieczki wysiadały. Teraz tu idziemy, no to ogromna przestrzeń, gdzieś ławeczki. Na ławeczkach poprzyklejane kartki z hashtagami i z miejscem, w którym się jest, żeby fame cisnąć. No, aktualnie mega się cieszę, że przyjechaliśmy tak wcześnie i kompletnie nikogo tu nie widzieliśmy jeszcze z turystów. Sama obsługa jest i to wszystko jeszcze tak leniwie.
Ale ładnie. I faktycznie kilka osób tylko. W weekendy na pewno będzie tu więcej osób. A zaraz zejdziemy na dół i rozejrzymy się, zobaczymy co i jak. Ale naprawdę bardzo ładnie. A wejście kosztowało sto pięćdziesiąt peso od osoby. Kamizelki są obowiązkowe. Można wykupić sobie też pakiet z, z jedzeniem, z lunchem tutaj. Klimat jak z gry o tron. Ściska.
Generalnie woda nie jest zimna, ale jak się długo siedzi, właśnie mnie telepać zaczyna, jak wychodzę po schodach. Pływanie i robienie zdjęć za nami. Teraz zbliża się południe, więc idziemy na drogę złapać Colectivo, żeby podjechać pod Chichen Itza.
Idziemy zjeść obiad.
Jaka Chichen Itza? Obiad teraz najważniejszy. Obiad, tak, obiad. I picie. Tu nie wolno chyba wnosić picia. Przynajmniej kazali nam do plecaka schować. A jeszcze w sumie to ludzi jest dosyć mało. Nie wiem, czy oni wszyscy tu przy, po Chichen Itzy już przyjeżdżają, ale spodziewałem się, że jednak ludzi tu trochę będzie, a, a trochę wygląda, jakby pusto było względnie. Względnie, no bo tu wiadomo, że tu może być ludzi jak mrówków.
A teraz idziemy tam, gdzie są wszyscy.
No, najprawdopodobniej.
No teraz hasta luego.
Gracias, hasta luego.
Hola! A, buenos días aquí. <laughs> Jaka zimna!